Proszę Państwa, również co księgowa nie robi za klienta. Nie pamięta o tym, żeby zanieść do księgowej dokumenty. To jest w realiach i w obowiązku klienta. W zależności od tego, jak biura konstruują sobie umowy, jest to albo do 5, albo do 10.
Tak.
Ze względu na to, proszę Państwa, że biuro musi mieć również czas na to, żeby zaksięgować te dokumenty, żeby sprawdzać je, zweryfikować, czy jest odpowiedni NIP, jeżeli są to na przykład faktury uproszczone, czy w ogóle jest ten NIP na fakturze uproszczonej, sprawdzić, czy wszystko jest ok, czy koszty są odpowiednimi kosztami, czy nie ma na przykład gdzieś tam jakiegoś na przykład alkoholu, który jest, proszę Państwa, niewskazany do tego, żeby był kosztem naszym,
Niewskazany czy zakazany?
zakazany. Ale możemy, proszę Państwa, mieć usługę gastronomiczną.
I wtedy jest ok?
I wtedy nie ma tam wpisanego alkoholu, ale możemy.
<laughs> Okej. No, ale poczekaj, jeżeli ja robię kolację taką i zapraszam wszystkich swoich współpracowników i stawiam ten alkohol, to i tak go nie mogę wpisać?
Tak. Tak. Nie.
Okej.
I uwaga na współpracowników, kontrahentów i owszem, proszę Państwa, współpracowników nie, bo będziemy musieli opodatkować i wrzucić to pracownikowi w dochód.
Okej. Tak ty?
Uważamy, co wypisujemy na drugiej stronie faktury w opisie kosztów.
Okej. No widzisz, kolejna ciekawa rzecz, naprawdę.
<laughs>
<laughs>
Tych pytań, proszę Państwa, będzie 1000 albo jeszcze milion.
Ale one się nigdy nie kończą, bo my nawet teraz rozmawiamy i ja już, wiesz, w mojej głowie tu, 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 nie? <laughs> Tylko nie nadążam z notowaniem.
Tak?
<laughs> Okej. No dobra, no to myślę, że mamy to, że to, co zrobiłyśmy dzisiaj, jest fajne na start. I ja bym chciała prosić wszystkich o to, żeby dosyłać do nas pytania, bo będziemy się za nią spotykać raz, myślę, na 2 tygodnie i będziemy próbować odpowiadać na te pytania. Bo to są, wiecie, to są takie pytania, które naprawdę się pojawiają i one są żywe, one są prawdziwe. To nie jest tak, że my tutaj sobie prowadzimy jakieś dyskusje teoretyczne, tylko te pytania na żywo pojawiają się na bieżąco w mojej głowie i Ania za każdym razem jest telefon, <laughs> Ania, a czy ja mogę? Nie. Ostatnio wymyśliłam, że skoro pracuję przy biurku i skoro boli mnie kręgosłup i skoro chciałabym trochę dla zdrowia coś porobić, to kupię sobie bieżnię. No i piszę do Ani, mogę wpisać bieżnię? <laughs> Nie! <laughs> Także już wiem, że bieżnię nie mogę.
Ale proszę Państwa, jeżeli pójdą Państwo na masaż relaksacyjny, odstresowujący do jakiegokolwiek masażysty, czy to będzie spa, czy to będzie fizjoterapeuta, czy to będzie masażysta i będzie wpisane w fakturze masaż relaksacyjny, to jak najbardziej możemy wpisać to w koszty.
To jest ciekawe.
Jest interpretacja podatkowa.
Naprawdę?
Tak.
Znaczy, to też mi jest potrzebne, bo <laughs> dzisiaj do Ani mówię, Jezus, przyszłam tutaj, ale prawie bym nie przyszła, bo nie mogłam wstać. Musiałam wziąć tabletkę przeciwbólową, bo coś mi tak weszło w plecy, że ledwo się ruszam. Ale już stwierdziłyśmy, że nie możemy tego 378 raz przesunąć.
No nie, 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 nie. Absolutnie.
Bo to już by było za dużo. Okej, to co, mamy to?
Mamy to.